Na miejscu! Stój! Sztafeta baczność! Spocznij! Baczność! Na cześć Sokółki! Czuj, czuj! Czuj, czuj! Czuj, czuj! Czuj, czuj! Spocznij!
Na Wileńszczyźnie również mamy takie sztafety. W tym roku będziemy mieli już 20. sztafetę niepodległości, która każdego roku odbywa się z Zulowa, gdzie się urodził Piłsudski, aż do Wilna, do serca Piłsudskiego. W tym roku taka sztafeta odbędzie się z Warszawy, od grobu nieznanego żołnierza, aż do Ostrej Bramy, a także tradycyjnie z Zulowa na Rosę. Jeszcze raz chciałabym podziękować wszystkim organizatorom sztafety, że mogliśmy wziąć udział i bardzo się cieszę z tego powodu, że i myślę, że w następnym roku, a także za kilka lat zawsze będziemy mogli tutaj być z wami. Dziękuję bardzo.
Pamięć o przeszłości to rodzaj korzeni, dzięki którym trwamy i opieramy się dziejowym zawieruchom, których w naszej historii nie było mało. Zwycięstwo ostatecznie wytyczyło naszą wschodnią granicę i zabezpieczyło Polskę przed niespodziewanym atakiem sowieckich wojsk. Nigdy nie możemy zapomnieć o wydarzeniach z przeszłości, które na wspomnianą wolność i niepodległość miały wtedy bezpośredni wpływ. Bitwa nad Niemnem, jej ostateczny rezultat w postaci zwycięstwa taki wpływ właśnie miała.
We wrześniu 1920 roku pokonane w Bitwie Warszawskiej wojska bolszewickie znalazły się na linii wyznaczonej przez rzeki Niemen, Szczara i Świsłocz. Zaczęto przygotowywać nową ofensywę. Armia polska zaatakowała jako pierwsza, zdobywając Wołkowysk, Grodno, Lidę, a następnie sforsowała Niemen. Polacy rozbili siły bolszewików, zmusili je do odwrotu. Bitwa nad Niemnem była drugim wielkim sukcesem militarnym Polski po cudzie nad Wisłą w Działania wojenne przetoczyły się przez naszą sokólską ziemię i wielu jej synów na niej poległo. Mamy moralny obowiązek o nich pamiętać i przekazywać wiedzę młodemu pokoleniu.
Historycy nawet przypuszczają, że gdyby nie doszło do tej drugiej bitwy nad Niemnem, bądź gdyby jej los potoczył się, nie daj Boże, inaczej, wojska sowieckie mogły powrócić nad Wisłę do Warszawy i dalej próbować iść na zachód. Na szczęście tak się nie stało. Polska nie musi być mała i nie musi być słaba. Trzeba uwierzyć w tę prostą rzecz. A jest po temu cały szereg powodów, żeby tak myśleć, zawartych choćby właśnie w naszej przeszłości, w historii i w tej, o której dzisiaj mówimy także.
Historia jest nauczycielką życia, jak mówi się od wielu wieków, i niestety jest tą nauczycielką, którą nie zawsze politycy chcą słuchać. Mamy szczególny dowód i przykład polskich polityków, którzy nami rządzili przez wiele lat, którzy twierdzili, że historia jest niepotrzebna, że polskość to nienormalność. Dlatego dzisiaj szczególnie ważna jest postawa nas, Polaków, nie tylko tych, którzy rządzą, którzy sprawują jakieś funkcje. Cieszę się, że samorządy tu z Sokółki tę powinność czują i ją wypełniają, że między innymi organizują takie uroczystości. Ale ta powinność przetrwania ducha i wartości spoczywa także na nas, Polakach, nas wszystkich.
Chciałbym zacytować jakże trafną sentencję, która by ujęła dzisiejszą uroczystość. By pamiętać. Jest to sentencja pani Rosemary Edmonds. By pamiętać poległych, nie wystarczy pamiętać, jak to się stało, lecz pamiętać, dlaczego i za co. By pamiętać poległych, nie wystarczy spisać ich czynów, dodać trzeba marzenia, dla których walczyli. By pamiętać poległych, trzeba umieć walczyć o marzenia, skończyć bój, który rozpoczęli. A tym marzeniem tych żołnierzy polskich, którzy zginęli, była wolna i niepodległa Polska. 23 września 1920 roku rozpoczęła się bitwa nad Niemnem. Oddziały polskie stoczyły krwawe boje z wojskami sowieckimi pod Sokółką, Grodnem, Kuźnicą, Mieleszkowcami, Nowym Dworem, Orłowiczami i Sidrą. 2 dni później żołnierze polscy złamali opór nieprzyjaciela i zdobyli umocnione i zacięcie bronione forty Grodna. Sowieci rozpoczęli odwrót. Zwycięska ofensywa wojsk polskich doprowadziła do wielkiej klęski wojsk sowieckich i zakończenia wojny. Niepodległość naszej ojczyzny została wywalczona na kolejne 20 lat.
Wzywam was, żołnierze zwycięskiej wojny 1920 roku, uczestników Bitwy Warszawskiej i Bitwy nad Niemnem, także tych pochowanych na sokólskim cmentarzu. To wy walczyliście z nawałą bolszewicką we wrześniu 1920 roku o wolność i niepodległość państwa polskiego i zapłaciliście najwyższą cenę. Wzywam was do apelu.